Witam serdecznie przybyłych gości. Witam senatora na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej poprzedniej kadencji, pana Tadeusza Maćkałę. Witam starostę Jarosława Humennego i radnych powiatu legnickiego. Witam panią wójt Barbarę Jasińską, zastępcę panią Wandę Chomiczewską i radnych Rady Gminy na czele z jej przewodniczącym Krzysztofem Sowińskim i zastępcą przewodniczącego Tadeuszem Tomaszewskim. Witam prezesa Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej Jerzego Kozińskiego z małżonką. Witam radnych Rady Miejskiej z jej przewodniczącym Janem Skowrońskim na czele. Witam przedstawicieli Dolnośląskiego Urzędu Marszałkowskiego. Witam wszystkich mieszkańców Chojnowa, ziemi chojnowskiej oraz przybyłych gości. Kiedy w tysiąc trzysta trzydziestym trzecim roku Chojnów otrzymał prawa miejskie, wkrótce stał się też aglomeracją słynącą z dobrego gatunku płócien i utalentowanych tkaczy. W tym okresie znacznie ożywił się handel. Sprzyjały temu kolejne decyzje ówczesnych władców. W czternastym i piętnastym wieku cechy sukienników i tkaczy rosły w siłę, poszerzając kupieckie kontakty i sławiąc imię Chojnowa daleko poza jego granicami. W symboliczny sposób wracamy dzisiaj do przeszłości, zmieniając centrum miasta w ośrodek rękodzielnictwa. Stąd siódma już edycja Festiwalu Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego. Zapraszamy serdecznie do naszych kramów. Współcześni rzemieślnicy, którym gratuluję pasji i talentu, nie tylko wysławiają tu, wystawiają tu swoje wyroby, ale prezentują także proces ich produkcji. Festiwalowi towarzyszyć będą występy artystyczne zespołów muzycznych, tanecznych, wśród których, mam nadzieję, każdy znajdzie odpowiedni dla siebie. Pozdrowienia i życzenia z okazji naszego święta przesłali nam poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pan Janusz Mikulicz, marszałek województwa dolnośląskiego pan Marek Łapiński i jego zastępca pan Piotr Borys.